Może spytamy eksperta o zdanie. Powitajcie Państwo Beatę Kozidrak!
Pani Beato, Pani Beato, pani pozwoli, że się przedstawię.
Wstać? Dobrze, to wstaję.
Nie, nie, musi pani siedzieć.
Dobra.
Nowy kolega z branży.
Uroczy!
Pani Beata Kozidrak, moja koleżanka.
On, on nie jest, pani Beato, specjalnie groźny, chociaż zaczął pisać i nie wiadomo, co z niego wyrośnie, ale to taki dobry, spokojny człowiek, jak się nazywa.
Ale ma łańcuchy i to jest fajne. Tak, dziękuję.
Proszę bardzo.
Co to jest?
Gorąco, gorąco. Bezalkoholowa woda zupełnie. Za co przepraszam.
Zaraz spróbuję.
Pani Beato, pani znana jest z takiego śpiewania prawie czy rockowego. Natomiast pierwszy przebój Bajmu miał charakter taki turystyczno-sielankowy, piechotą do lata, prawda?
siedemdziesiąty dziewiąty rok to chyba był, prawda? Nie nagroda w Opolu.
siedemdziesiąty ósmy rok.
siedemdziesiąty ósmy rok. Czy pani wtedy, śpiewając tę prostą piosenkę w Opolu, którą wkrótce potem śpiewała cała Polska, spodziewała się, że to będzie tak dalej, że potem będą setki koncertów, tysiące fanów, dziesiątki płyt? Myślała pani, że tak się potoczy?
Nie, no w tym momencie się o tym nie myślało i na pewno o tym nie myślałam w momencie, kiedy wychodziłam, śpiewając tę piosenkę dla publiczności opolskiej. Po prostu chciałam śpiewać. Ja pamiętam tylko tyle, że bisy trwały i trwały, a kiedy się już skończyły, to ja miałam jakiś taki niedosyt, że to już jest koniec. Ja po prostu chciałam jeszcze śpiewać. Nie, ja się po prostu bardzo cieszyłam z tego, że mogłam, mogło się moje marzenie spełnić i jakby klapka w tym momencie zapadła, to, to, to już decyzja po prostu <laughs> zadecydowała publiczność.
Już tak miało być. Grzegorz Markowski, wokalista Perfektu, mówił nam przy okazji naszego spotkania tutaj przy barze, że kiedyś zespół musiał chować się przed fanami do piwnicy w Kielcach, ponieważ został osaczony przez fanów, po prostu no, trzeba było gdzieś się schować, więc uciekli do piwnicy. Czy w pani karierze, w karierze Bajmu było coś takiego, taka historia mrożąca krew w żyłach?
No, takich historii było wiele. Ja pamiętam przed jakimś sklepem, kiedy po prostu, właśnie jakoś tak na początku kariery naszej, kiedy piechotą do lata było wszędzie po prostu aż do znudzenia i, i pamiętam, że przed jakimś sklepem ja po prostu jeszcze normalnie starałam się być taką osobą niepubliczną. Wydawało mi się, że, że, że jestem absolutnie normalna i, i nierozpoznawalna jeszcze aż tak. I pamiętam, że kiedyś tak przed sklepem coś tam oglądałam, jakiś towar i e, jakieś młode dziewczyny mówią, o to jest Bajm, Bajm, o do lata, do lata. No i, i, i tam się zebrał jakiś taki tłum.
Do lata Kozidrak.
Nie, najpierw było do lata, wiesz, bo przebój był po prostu silniejszy od, od nazwy nawet zespołu, także musielibyśmy, musieliśmy później zapracować na, na nazwę i w ogóle na siebie.
Mhm. No ale potem nie zmieniliście nazwy na Józek.
<laughs> Nie, nie, nie.
Dlaczego nie gracie już Józka na koncertach?
Znaczy bardzo rzadko, bardzo rzadko.
Mhm.
Nie, ja już po prostu mam dość niektórych piosenek, wiesz, jakbyś tyle <laughs> razy śpiewał, tyle tysięcy razy może w swojej karierze, więc odświeżamy, zostawiamy pewne przeboje po to tylko, żeby samym, samemu się odświeżyć.
A często grasz piechotą do lata?
Wtedy, kiedy mm, chce tego publiczność.
Chcemy?
<laughs>
Zapraszam w takim razie.
Znów przyjdzie maj, ojej, a z majem łzy i czekać mam, czekać mam na lepsze dni. Znów przyjdzie mi nosić trzy krótkie sny. Do lata, do lata, do lata piechotą będę szła. Aha, yeah, yeah. Uhu. Znów kupisz mi coś na imieniny. Mm, ja to wiem, ja to wiem, ojej. I czuję, że znów przyjdzie mi nosić trzy krótkie sny. Do lata, do lata, do lata piechotą będę szła. Ej, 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 ej. Trzy krótkie sny nie w porę, zbyt lekko się ubiorę. Noc długa, świt szona i wiosna spóźniona. I twoje słowa zimne, że nie ma drogi innej. Do lata, do lata, do lata, tak dłuży się czas. Gdybyś tylko chciał, o, byłoby to lato już i słońce, słońce i szaleństwo burz. Lecz dajesz mi tylko trzy krótkie sny. Do lata, do lata, do lata piechotą będę szła. Aha, yeah, yeah. Uuu. Lecz dajesz mi tylko trzy krótkie sny.
Do lata, do lata, do lata, do lata piechotą będę szła. Cześć! Dobry wieczór. Mam nadzieję, że te stare nasze przeboje przypomną wam, kochani, same najpiękniejsze chwile waszego życia. A teraz piosenka o tym, że naprawdę trzeba się cieszyć każdą chwilą. I tą właśnie, i właśnie tą. Mów, niech twoje słowa zbudzą krew, niech wszystko będzie już okej. Jest tyle miejsc, do których powrócimy. Mów, niech twoje słowa zburzą mur, niech twoje dłonie zniszczą chłód. Ten nagły chłód, co sercu przyniósł zimę. Nie odnajdzie więcej nas, ta sama chwila. Nie odnajdzie więcej nas, ta sama chwila. O nie, niech każdy dzień dodaje nam sił. Może znajdziemy siebie znów. Mów, chcę tego bardziej niż ty sam. Miłość mocniejsza jest od skał. Obiecaj mi la vida nie się mów. Chcę być przy tobie blisko tak. Wiem, że tych słów nie zmieni czas. Dopóki jest, dopóki jest nadzieja. Nie odnajdzie więcej nas, to sama chwila.
Nie odnajdzie więcej nas, to sama chwila. Nie odnajdzie więcej nas, to sama chwila. Nie odnajdzie więcej nas, to sama chwila. Nie odnajdzie więcej nas, to sama chwila. Nie odnajdzie więcej nas, to sama chwila. O nie, niech każdy dzień dodaje wam sił. Może znajdziemy siebie znów. Nie odnajdzie więcej nas, to sama chwila. Nie odnajdzie więcej nas, to sama chwila. Nie odnajdzie więcej nas, to sama chwila. O nie, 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 odnajdzie więcej nas, to sama chwila. Nie odnajdzie więcej nas, to sama chwila. O nie, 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 nie. O nie, nie, nie. O nie, nie, nie. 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 Nie.